Witajcie, króweczki! Właśnie chodzi o to, że zrobiłam kanał info właśnie wczoraj, jak dzisiaj jest 9:58 i muszę wam coś niefajnego powiedzieć, ponieważ straciłam mój kanał, gdzie zwykle mogę nagrywać gry. To się stało, kiedy robiłam właśnie... Mam też lekki katar. Kiedy robiłam właśnie ten kanał Różowa Krówka informuje. I wiecie, że ja próbowałam, bo ja nie pamiętałam też hasła i próbowałam też zmienić, ale się nie dało. Więc poprosiłam kogoś do pomocy, ale jemu też się nie udało, więc proszę, piszcie w komentarzach, jak mogę odzyskać mój kanał. To dla mnie serio jest bardzo ważne. Ja tam robiłam życie, coś takiego. Będę musiała zaczynać znów od nowa. Więc chcę was ostrzec, że jakby coś, to jak nagram odcinek, że nie mogła się dostać, jak nagram odcinek, że nie mogła się dostać na mój kanał, to wtedy bo stworzę kanał, gdzie będę mogła nagrywać od nowa wszystko. No teraz się z wami z tym dzielę. Żeby nie było, że o, na nie ten kanał weszło. Teraz mojego kanału u Różowa Krówka, dlatego go trudno znaleźć, ale może się wyświetlić mu. To jest serio bardzo trudno znaleźć też, więc błagam was, nie oglądajcie ani nic z nim nie róbcie. Jak chcecie zasubskrybować, to subskrybujcie, ale ostrzegam. Lepiej jest nie subskrybować już. I to mój pierwszy odcinek z kanału Różowa Krówka informuje. I to jest właśnie informacja niefajna. Więc liczę, że wszystko się dobrze ułoży. Cześć i czołem, krówki.